Opadł kurz rocznicowych obchodów, goście wyjechali, a miasto wróciło do normalnego rytmu. Z uroczystości pozostaną fotografie i wspomnienia i rzecz najistotniejsza, która nurtuje większość. Ile nas to wszystko kosztowało? Temat wydatków był wiodącym podczas ostatniej kwietniowej sesji Rady Miasta. Największą wątpliwość radnych wywołały środki przeznaczone na koncert zespołu Bajm. Podjęcie decyzji o jego występie, jak się dowiedzieliśmy, zostało przeprowadzone poza radą. Radni na komisjach dopytywali się, kto wystąpi podczas tegorocznych Dni Gorlic. O tym mówiła wiceprzewodnicząca Mariola Migdar. W odpowiedzi jednak zasłaniano się tajemnicą handlową, ściśle strzeżoną zarówno przez burmistrza Rafała Kuklę, jak i jego doradcę Łukasza Bałajewicza. I tu pojawia się wątek agencji artystycznej zaangażowanej w organizację koncertu. Jest nią firma Wagart z Katowic. To ona, jako jedna z trzech, do których wysłane zostały zapytania, zaproponowała najniższą stawkę za kompleksową obsługę imprezy plenerowej – 93,5 tysiąca netto. Na kwotę składa się wynagrodzenie dla zespołu w kwocie prawie 60 tysięcy złotych, montaż i demontaż sceny, czyli 25 tysięcy złotych oraz oprawa multimedialna za 8,5 tysiąca. Dwie pozostałe agencje artystyczne to Eskander i Sztukoteka. Warto zaznaczyć, że wszystkie trzy agencje współpracują ze sobą od lat. Ale wróćmy do koncertu. Na usta ciśnie się pytanie, co na to wszystko dyrektor Gorlickiego Centrum Kultury. Z jego wypowiedzi na sesji jasno wynika, że w lutym, biorąc udział w trzyosobowym spotkaniu z burmistrzem i jego doradcą, dodajmy dla ścisłości, zobowiązany został do wysłania zapytania do powyższych firm, co też zrobił. Jak stwierdził, do rozmów dołączył w fazie końcowej, nie mając faktycznie żadnego wpływu zarówno na wykonawcę koncertu, jak i na wybór agencji. No cóż, mleko się rozlało i do garnka nie wróci. W wydanym kilka dni temu oświadczeniu Urzędu Miasta w sprawie organizacji koncertu zespołu Bajm pojawiają się odpowiedzi na zarzuty, spekulacje, podziękowania i kwoty. A w tych ostatnich ciężko się połapać. Na sesji mowa jest o 155 tysiącach. Z komunikatu wynika, że Wagart zainkasował za swoje usługi wynagrodzenie w kwocie prawie 115 tysięcy. Odejmując od tego wynagrodzenie dla zespołu i pozostałe koszty, otrzymujemy prawie 33 tysiące. No jednym słowem, wyższa matematyka. Nie pozostaje nic innego, jak tylko czekać na całkowite rozliczenie kosztów zrealizowanych imprez podczas obchodów rocznicowych połączonych z Dniami Gorlic. Wróćmy jeszcze na chwilę do agencji Wagart. Prezesem zarządu firmy jest gorliczanin Henryk Marczewski. Panie burmistrzu, podczas ubiegłorocznej kampanii wyborczej naszą telewizję odwiedził prezes Agencji Artystycznej z prośbą o udzielenie panu rabatu na audycję. Tenże prezes, ta agencja artystyczna organizuje koncert Bajmu. Jak pan to wytłumaczy? Czy jest jakieś powiązanie?
Znaczy, nie wiem, nie mam takiej informacji, ja nikogo nie prosiłem o żadne rabaty. Jeżeli brałem jakiś u państwa artykuł, zamawiałem, to płaciłem za niego zgodnie ze stawką, jaką przedstawił mi pan Maciej Trybus.
A czy to jest prawda, że prezes Wagartu jest spokrewniony z pańskim doradcą, z panem Bałajewiczem?
Nie wiem, trzeba pytać mojego doradcę, ja nie mam takiej informacji.
Cóż było robić? Za radą burmistrza to pytanie skierowaliśmy do jego doradcy Łukasza Bałajewicza. Czy prawdą jest, że prezes Wagartu jest, że pan jest z nim spokrewniony? Czy to jest prawda?
Tak, jest to prawda. Chciałem tutaj powiedzieć, że bardzo dziękuję pani radnej Migdar za to, że przedstawiła nazwiska wszystkich właścicieli firmy Wagart, ponieważ są oni wszyscy związani z Gorlicami. Obowiązali się zorganizować ten koncert po najniższych kosztach, jakie są tylko. Jeżeli ktoś dysponuje niższym kosztorysem na organizację tego koncertu, prosiłbym o przedstawienie takiego kosztorysu. Mamy, choć nie trzeba było wystosowywać zapytań ofertowych, ponieważ nie wymagały tego względy formalne. Gorlickie Centrum Kultury wystosowało zapytania do kilku firm. Oferta Wagartu okazała się najniższa. Ja dziękuję również panu Tomaszowi Wojtasowi, prezesowi Agencji Artystycznej GAP z Krakowa, również gorliczaninowi, który też włączył się w organizację setnej rocznicy obchodów Bitwy Gorlickiej. I tylko ubolewam, że takie traktowanie gorlickich przedsiębiorców, którzy chcą pomóc i włączyć się w organizację imprez, sprawi, że w przyszłości powiedzą, że nie mają ochoty narażać się na ataki bezpodstawne ze strony radnych czy też innych osób.
Ale jakie traktowanie?
No, traktowanie w ten sposób, że jakby tworząc przekaz podprogowy w czasie sesji Rady Miasta, wywiera się presję, że również pani pytanie jest bardzo sugestywne, czy pan Marczewski jest moją rodziną. No, wywiera to pewną sugestię, że w jakiś sposób ktoś zarabia na tym, czy w inny sposób korzysta na organizacji koncertu. Tak jak mówię, jeżeli ktoś dysponuje niższym kosztorysem, rzetelnym kosztorysem, bardzo proszę o jego przedstawienie.
Może żal ze strony radnych wynika z tego, że te ustalenia odbywały się poza ich plecami, jak padło dzisiaj z sali.
Szanowni Państwo, kwota uchwalona na 100. rocznicę Bitwy Gorlickiej była kwotą globalną. Nie było żadnego programu imprezy, który był uchwalany który był ustalony podczas uchwalania budżetu. W związku z tym burmistrz miał dowolność w zakresie ustalenia przebiegu i harmonogramu spotkań czy też imprez, prawda? Trudno tutaj wymagać, nawet ze względów czasowych, bo było bardzo mało czasu, żeby burmistrz każde przedsięwzięcie, które chciał organizować, żeby konsultował z radnymi. To, że jest organizacja koncertu Bajmu, ja wielokrotnie mówiłem na sesji Rady Miasta, nawet na ostatniej sesji padło to pytanie z ust pani przewodniczącej Komisji Oświaty. I była to informacja powszechnie znana, dlatego dziwię się, dlaczego w dniu dzisiejszym jest takie zaskoczenie, że jest zespół Bajm i radni uważają, że o tym nie wiedzieli. Ale ja jeszcze raz chcę podkreślić, że nie było żadnego programu przy budżecie, w jaki sposób mają odbyć się te obchody.
W tym miejscu należy dodać, że w ubiegłych latach nie korzystano z usług agencji artystycznych podczas organizacji Dni Gorlic. Stosowne umowy z wykonawcami podpisywało Gorlickie Centrum Kultury. Skąd te innowacje? Już w starożytności znane było Panem et circenses, chleba i igrzysk, jak wykrzykiwał poeta Juvenalis. Pieniędzy, o których mowa, nie jeden z nas na oczy nie zobaczy, pracując w pocie czoła nawet całe życie.
W niewielkim mieście, gdzie jest tyle potrzeb, lekką ręką wydaje się kwotę 130 tysięcy, by przez kilkadziesiąt minut muzyką zadowolić tłum. Czy nas na to stać? Odpowiedź na to pytanie pozostawiam telewidzom.